Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam poczytać z książki Rezyliencja. O tym, co zapowiadałam. Oczywiście będę ją dzisiaj czytała dalej, ale chciałabym nakreślić bardzo króciutko. Ale myślę, że będzie to dla kogoś pomocne. Cały czas na to liczę. Jak poczuć się bezpieczniej? Strach rodzi się wtedy, gdy zagrożenia wydają się większe od zasobów. Niekiedy jest tak naprawdę, na przykład kiedy dostajesz niespodziewany rachunek, na którego zapłacenie nie masz pieniędzy, jednak zgodnie z mechanizmem powstawania papierowej paranoi zagrożenia często wydają się większe, a zasoby mniejsze, niż są oczywiście w rzeczywistości. Nawet jeśli zdajesz sobie sprawę, że strach odgrywa irracjonalnie wielką rolę w twoim życiu, możesz mieć trudności z puszczaniem tego uczucia. Ludzie często boją się tego, że się nie boją. Wtedy bowiem stają się całkowicie bezbronni. Obawiają się, że spadnie na nich jakiś cios, coś, co może im wyrządzić krzywdę. Aby być bezpieczniejsi, musimy ograniczyć prawdziwe zagrożenia i zwiększyć prawdziwe zasoby. Aby czuć się bezpieczniej, musimy przestać pompować zagrożenia i zacząć rozpoznawać wszystkie nasze zasoby. Wtedy nie będziemy musieli bać się tego, że się nie boimy. Przyjmijmy, że robisz wszystko, co w twojej mocy, by ograniczyć w swoim życiu prawdziwe zagrożenia. Jednocześnie rozwijasz prawdziwe zasoby, pozwalające radzić sobie z niebezpieczeństwami. Upewnij się jednak, że wyraźnie dostrzegasz zagrożenie, doceniasz zasoby i czujesz się w miarę realnych możliwości jak najbezpieczniej. Wyraźnie dostrzeż zagrożenie. Wybierz jedną rzecz, którą się martwisz. Może to być choroba, finanse lub konflikt z kimś. Może to być też obszar życia, w którym powstrzymujesz się od aktywności, żeby ograniczyć ryzyko. Na przykład unikasz publicznych wystąpień, czy nie prosisz o to, czego naprawdę pragniesz w związku. Proces ten możesz przeprowadzić dokonując refleksji, pisząc dziennik lub rozmawiając z kimś, a także w odniesieniu do innych swoich zmartwień. Jak duże ono jest? Dokładnie i konkretnie określ wielkość trudności. Ogranicz ją ogrodzeniem, zamiast pozwalać, by była niesprecyzowana i przytłaczająca. Na przykład zamiast moje zdrowie jest w złym stanie, możesz powiedzieć mam wysokie ciśnienie. Umieść tę trudność w miejscu i w czasie. Jakiego obszaru twojego życia dotyczy? Jakie obszary pozostają od niej wolne? Kiedy się pojawia? Kiedy nie ma większego znaczenia?
Jakie jest prawdopodobne? Być może borykasz się z długotrwałym problemem, na przykład z przewlekłą chorobą. Najczęściej jednak nasz niepokój dotyczy czegoś, co może się zdarzyć. Mamy do czynienia z groźbą bólu, a nie z samym bólem. Myślimy na przykład, mogę się rozchorować, czy jeśli pokażę po sobie gniew, nikt nie będzie mnie chciał. Jeśli twoja obawa dotyczy możliwości, a jeszcze nie rzeczywistości, zadaj sobie pytanie, jakie jest ryzyko, że to się wydarzy? W przeszłości być może ryzyko wystąpienia jakiegoś nieprzyjemnego zdarzenia faktycznie było duże, na przykład ze względu na ludzi, z którymi wtedy mieszkałeś lub których znałeś. Dzisiaj jednak sytuacja jest inna, a to złe wydarzenie jest najpewniej dużo mniej prawdopodobne. Jak niekorzystne by to w istocie było? Czego byś doświadczył, gdyby zagrożenie przybrało realną postać? Załóżmy, że boisz się, iż zostaniesz odrzucony, gdy pozwolisz sobie na większą wrażliwość lub asertywność. Przypuśćmy, że dochodzi do tego, czego się obawiasz. Co tak naprawdę byś wtedy czuł? Oceniając to na skali od 0 do 10, gdzie 10 oznacza najgorsze samopoczucie, jakie możesz sobie wyobrazić, jakbyś się czuł i jak długo, w przeszłości podobne sytuacje faktycznie mogły spowodować, że czułbyś się okropnie, zwłaszcza w dzieciństwie, kiedy wszystko odczuwa się bardziej dotkliwie ze względu na niedojrzałość układu nerwowego. Ale obecnie, jako dorosły, masz znacznie więcej wewnętrznych zderzaków. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie będziesz się czuł aż tak źle albo nie przez tak długi czas, jak się tego obawiasz. Niech dotrze do ciebie dobra nowina. Pozwól, by wszystkie te informacje wsiąkły w ciebie. To prawdziwa, najprawdziwsza prawda. Możesz w to uwierzyć. Pozwól się przekonać, stosując kroki procesu HEAL, otwórz się na ulgę i na otuchę płynącą z tych informacji. Niech zapadną w ciebie, łagodząc i stopniowo zastępując nadmierną, niepotrzebną trwogę, napięcie i lęk. Doceń własne zasoby. Następnie zastanów się, biorąc pod uwagę faktyczny rozmiar tego, czego się boisz, prawdopodobieństwo, że to się wydarzy oraz intensywność oddziaływania tego zdarzenia, jakbyś sobie z tym poradził. Załóżmy na przykład, że zauważasz, iż masz przebitą oponę w samochodzie. Z pewnością jest to kłopot, ale nie tak wielki jednak, jeśli umiesz zmienić koło albo możesz zadzwonić po pomoc drogową. Zasoby w twoim umyśle. Pomyśl o sytuacjach, w których polegałeś na swoich siłach wewnętrznych, takich jak siła charakteru, wiara w siebie, współczucie, aby poradzić sobie z problemami. Następnie zastanów się, jak mógłbyś ponownie skorzystać z tych sił, żeby uporać się z obecnymi trudnościami. Weź także pod uwagę swoje talenty, umiejętności które mógłbyś wykorzystać? Jak mógłbyś popracować nad danym problemem? Co możesz zaplanować, żeby mu zapobiec, żeby sobie z nim poradzić, żeby po wszystkim dojść do siebie? Pomyśl o innych zasobach, które masz w sobie, takich jak uważność i dobre serce, o tym, jak one mogłyby ci pomóc. Są zasoby w twoim ciele. Jak do tej pory służyło ci twoje ciało? Jak może służyć? Sprawdź, czy umiesz się dostroić do jego naturalnej witalności. Poczuj, co jest w nim silne, energiczne, sprawne. Wyobraź sobie, jak twoje ciało mogłoby ci pomóc w uporaniu się z daną trudnością. Ominę już zasoby w twoim świecie. Ominę jeszcze tutaj kilka kwestii i chciałabym wam wspomnieć o motywacji. To mądrość, wybieranie większego, a nie mniejszego szczęścia, tak powiedział Budda. Rezyliencja to coś więcej niż radzenie sobie ze stresem i bólem oraz zdrowienie po stracie i traumie. Osoby rezylientne potrafią też wykorzystywać możliwości w obliczu kłopotów, potrafią zacząć robić to, co jest dla nich korzystne, przestać robić to, co jest dla nich szkodliwe i żyć dzień po dniu, nie stresując się tym zanadto. Aby wykształcić taką rezyliencję, musimy regulować machinę motywacyjną w naszym mózgu. Dlatego w tym rozdziale rozważymy, jak cieszyć się przyjemnościami, nie przywiązując się jednocześnie do nich, jak czerpać ze zdrowych pasji i motywować się do zmierzania w pozytywnych kierunkach. Mówiąc ogólnie, ten rozdział traktuje o pragnieniu, o nieodłącznym elemencie naszego życia. Nie możemy powstrzymać pragnienia. Życzenie, by ludzie nie cierpieli, jest pragnieniem. Nawet pragnienie, by wykroczyć poza pragnienie, samo w sobie jest pragnieniem. Pozostaje pytanie, czy możemy pragnąć w dobry sposób? Zostawiam Was z tą myślą. Ja czytam dalej. Jestem właśnie na stronie 155 i rozpoczynam rozdział 8. Motywacja. Bardzo serdecznie zapraszam Was do lektury tej książki. Myślę, że nieraz będę jeszcze do niej powracała, ponieważ jest to taka wiedza, gdzie to jest skarbiec. To jest jeden wielki, ogromny skarb, ta wiedza zawarta w tej książce, chociaż nie tylko w niej, ale ona jest mi bardzo pomocna. A w międzyczasie nie tylko czytam tę książkę, bo moje stosiki książkowe są spore. Natomiast są książki, do których powracam, te czytam po raz pierwszy. To nie jest książka, którą przeczytasz na raz i w ciągu godziny. Musisz sobie robić przerwy. Dużo jest tutaj rozmyślań na pewne tematy, dużo zagadnień z tym, jak sobie radzić w życiu, jak być właśnie osobą rezylientną.
Myślę, że jest to potrzebne dla wielu, wielu ludzi. Ja zabieram się za czytanie dalej. Przepraszam, jeśli ten kadr jest troszeczkę krzywy, ale miałam dzisiaj problem z ustawieniem swojego telefonu, żeby móc nagrać ten materiał. Myślę, że w jakiś sposób będzie pomocny dla Was, a być może ktoś już ma tę książkę i będzie mógł ją sobie spokojnie przestudiować. Tak jak widzicie, nie mam może zbyt wiele, ale tych książek troszeczkę jest różnorodnych u mnie. Natomiast psychologia to jest zdecydowanie to, co mnie bardzo, bardzo interesuje w ostatnich latach. I staram się tą wiedzę rozwijać jak tylko mogę. I cóż, życzę Wam dobrego wieczoru, dobrego dnia, dobrego tygodnia. I oczywiście dużo pracy nad sobą, żeby to życie układało nam się jak najlepiej, żebyśmy radzili sobie ze wszystkimi problemami życiowymi. Wszystkiego dobrego. Pa!